Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj aktualnie zajmuję się orką zimową. To już drugie pole, na którym dzisiaj się zajmuję. Tylko po prostu podskoczyłem do domu, zapomniałem na pierwszy wziąć kamery. A też chciałem coś dla was nagrać. Tutaj na tym polu najprawdopodobniej będzie kozłek. Warunki nie są zbyt lekkie, jest naprawdę bardzo mokro na polu. Spalanie pokazuje w granicach siedemnastu litrów. Pług mam rozstawiony na maksa. To chyba dwa z kawałkiem bierze. Wiem, że ponad pięćdziesiąt centymetrów na jedną skibę przypada. A właśnie na następnym polu obok już jest ten kozłek, co sadziliśmy na jesień. Będziemy się starali uporać ze wszystkimi polami już w tym roku, żeby była ta orka zimowa, żebyśmy na wiosnę nic nie zostawiali. No, z tego względu, że na wiosnę no, po prostu jest duży natłok obowiązków. Chcielibyśmy mieć chociaż jedną rzecz z głowy. Na większości pól będzie kukurydza po tej orce. Z tego względu, że po prostu no, kukurydza wymaga dużo mniej nakładu pracy niż na przykład rzepak, bo jednak jest dużo mniej tych zabiegów do wykonania, a dość dużo teraz zwiększamy areał, jeżeli chodzi o zioła. Po prostu wolimy się na tym skupić. A kukurydzę i tak będziemy korzystali najprawdopodobniej z usług, bo nie posiadamy własnego silnika do kukurydzy. No, ta ziemia też jest mokra i właśnie się idealnie nie rozsypuje, ale to na zimę to nawet lepiej. Tata też dzisiaj miał już dokończyć kopanie lubczyka, bo z jednym polem już się uporaliśmy, już jest tam zasiana pszenica. I tata chciał dzisiaj dokończyć to drugie pole, żeby już wykopać na czysto, bo już co drugie jest zebrane i wykopane. Chciał dokończyć, no ale po prostu całą noc padało i jest błoto na polu. I te korzenie też by było oblepione. To najprawdopodobniej wstrzymamy się co najmniej do poniedziałku. A, gdyby nie te deszcze, to już najprawdopodobniej bym wtedy w poniedziałek już obcinarką przyciął te liście przy kozłku, już byśmy zaczęli kopać kozłek. No, no niestety zapowiadają kolejne deszcze i nie wiemy, jak to wyjdzie. A ta ziemia też tak teraz szybko nie przesycha, a w przypadku kozłka to on ma takie włochate te liście, te korzenie. No jest dość ciężko to oczyścić, jeżeli jest błoto na polu. W przyszłym tygodniu też będziemy najprawdopodobniej płukali już lubczyk i będziemy nakładali go na suszarnię. Na razie tego tylko na kupy zwożę.
No i to jest właśnie to pole, co tata wtedy głęboszował. Dzień wcześniej przede mną, co ja tam potem nagrywałem na innych polach. Właśnie tym i tam za, za drogą to już się tata zajmował. No jeżdżę na biegu C trzy. Jeżdżę około tych siedmiu i pół, ośmiu na godzinę. Dzisiaj spróbuję też jedno pole właśnie za drogą. Mam nadzieję, że mi się uda, że się wyrobię. No. Także to wszystko w tym odcinku. Trzymajcie się i do następnego, cześć!